Ja ładuję karty, ty odsłaniaj firanki. Panie Waldku, a napisał pan do spedycji, że ruszamy? Już piszę do spedycji. No ale oni tak pewnie odczytają to dopiero rano. Odpisał. Co? Odpisał? Dzięki, chłopaki. To powodzonka i szerokości. Niemożliwe. Ty, może faktycznie coś się stało? Na 100%. Przecież on nigdy nie odpisuje. No właśnie. To na pewno nie jest normalne z jego strony. Ty, on już napisał, że jak będziemy na rozładunku, żebyśmy dali znać. Ej, serio się o niego martwię. On nigdy nie odpisywał, zawsze miał w dupie i nas wyzywał. Ja ci mówię, coś się na bank stało. Albo rozwód, albo coś w firmie. Mówię ci. No bardzo możliwe, bardzo możliwe. Tak się spedytor nie zachowuje. Nigdy. Kropka.